Dzień czwarty. Zawierzyć się Bogu oznacza ogołocenie siebie, zaparcie się siebie samego, ponieważ tylko ten, kto gotów jest zatracić się w Bogu, może być sprawiedliwym jak święty Józef. Może podporządkować swoją wolę Bożej woli i w ten sposób realizować siebie. Benedykt szesnasty.
Józef z Maryją idą do Betlejem. Tam był spis ludności, a oni byli bardzo ubodzy. I Józef nie powiedział: Panie Boże, wiesz, ja, ojciec Zbawiciela, ojciec Twojego dziecka, Twojego syna, no proszę, może takich numerów mi nie rób, przecież coś mi się od mojego życia należy. Potrzebuję jakichś środków do życia. Ale Józef nie. Był bardzo ubogi. Na czym polegał spis ludności? Oczywiście na płaceniu pieniędzy. Palestyna była pod okupacją rzymską. Trzeba było dać zarobić Rzymianom, a oni byli ubodzy, przeraźliwie ubodzy. Tak ubodzy, że Maryja rodziła w grocie, między zwierzętami, w żłobie jakimś. I w takim miejscu Pan Jezus się urodził. A oni byli bardzo ubodzy, nie mieli pieniędzy. Dla nas Boże Narodzenie stajenka, choinka, bombki, biały obrus, sianeczko. A ja byłem trzy lata w klasztorze na wsi i byłem nieraz w chlewie i wiem, że to nie Wersal i wiem, że tam śmierdzi i że można w coś wdepnąć i wiem, że nikt się w takich warunkach nie urodził, ale Pan Jezus się urodził. I Józef się zgodził, nie mając pieniędzy, nie mając nic. Zgodził się na to, że skoro Bóg czegoś ode mnie chce, to znaczy, że to dla mnie jest dobre. I ja nie wierzę, że nie było miejsca w Gospodzie. Oczywiście, żeby było miejsce w Gospodzie, gdyby co? Gdyby była kasa, gdyby Józef przyszedł i powiedział: słuchaj Żydzie, moja kobieta będzie rodzić, masz tutaj pieniądze. Nie znalazłoby się miejsce? Znalazłoby się miejsce. To Żyd ze swojego, ze swojego łóżka by nawet by zrezygnował, żeby trochę zarobić. Ale oni, oni byli ubodzy, przeraźliwie ubodzy, że rodzili w jakiejś, w jakiejś grocie, między bydłem.
Może ty też dziś nie masz wielu pieniędzy. Może też jesteś ubogi czy uboga w różne środki, może w relacje do innych, bo jest czas pandemii, bo nie można się spotkać i dopada cię jakieś ubóstwo duchowe czy materialne. Dlatego ten Józef jest nam dany jako ta postać, która wiele może wnieść w twoje i w moje życie. Jeżeli wpatrując się w jego osobę, powiem Bogu: w porządku, Panie Boże, ważne, żeby Twój Syn się w moim sercu, w moim życiu narodził. A może czujesz się ubogi moralnie, bo nie umiesz wyjść z jakiegoś grzechu, bo grzechy cię tak usidliły, że czujesz się jak w smole, nie możesz kroku postawić, nie możesz wyjść ze swoich uzależnień. I to jest ta twoja stajnia, to jest ta twoja grota, to są te twoje bydlęta, zwierzęce upodobania. Może sam się przerażasz pokusami, które cię dręczą, są tak okropne. To Bóg chce w twoim życiu się narodzić. Tylko jak Józef, wpuść Go do siebie i powiedz Bogu: w porządku, Panie Boże, zapraszam Cię. Może jesteś ubogi moralnie, może nie widzisz w sobie nic wartościowego. Może drugi człowiek w tobie nie widzi ubogacenia, żadnej wartości, ale Bóg ją widzi i Bogu to nie przeszkadza. On chce się narodzić w twoim sercu. Nawet gdyby twoje serce przypominało bardziej oborę niż pałac, to Bóg się nie narodził w pałacu, ale narodził się w oborze. Tylko wpuść Go do siebie, jak Józef.